Jaki jest nasz sekret dla bezbolesnych pleców? Naszym sekretem są trzy ćwiczenia. Jak to możliwe? Nasze doświadczenie wskazuje, że bóle pleców zazwyczaj wynikają z napiętych mięśni, które po prostu zbyt mocno się kurczą, oraz z powięzi, która nie jest już odpowiednio elastyczna. I to powoduje siły w ciele, które prowadzą do bólu pleców. A to, co nieświadomie nabywamy przez codzienne życie, siedzenie, zbyt mało ruchu, można świadomie oduczyć, gdy zna się tajemnicę. I teraz to zrobimy. Idź na matę lub miękki dywan. Najpierw na czworaka, może trochę szerzej niż szerokość ramion, ręce możesz trochę wyprostować na zewnątrz. Teraz zwróć uwagę, że zaokrąglasz dolną część pleców. To oznacza, że robisz coś w rodzaju kociego grzbietu w dolnej części pleców. I podczas unoszenia brzucha faktycznie powoli zaczynasz przechylać się do przodu i opadać. Spróbuj teraz jednak iść naprzód z biodrami. Więc nie opuszczaj brzucha, nie pozwól mu zwisać, pozwól biodrom zwisać, pozwól stawom biodrowym zwisać, to się rozluźni. Możesz lekko ściągnąć pośladki, napiąć, wtedy pośladki cię jeszcze trochę dalej pociągną w właściwym kierunku. A teraz zrób tak, oprzyj się na stopach, rozstaw kolana tak szeroko, aż poczujesz, że jeszcze bardziej ciągnie. Następnie dobrze się w to wczuj, zostań w tej pozycji, praktycznie podnosząc się do góry. A propos, jeśli twoje ramiona jeszcze tego nie są w stanie zrobić, aby cię utrzymać, połóż się na przedramionach na kanapie lub fotelu, wtedy będzie ci łatwiej. Ale zawsze spróbuj najpierw, aby twoje ciało mogło stopniowo się do tego przyzwyczaić. Dalej oddychaj głęboko. Pozwól, abyś coraz bardziej opadał w dół. A teraz, jeśli możesz, nie musisz, ale możesz dodać trochę skuteczności. Zegnij kolana, możesz dotknąć stóp, będzie ci łatwiej i przyciągnij stopy w stronę pośladków, jednocześnie trzymając biodra nisko, nie unosząc ich. I wtedy zauważysz, że rozciąganie staje się trochę bardziej wymagające, ale jak już powiedziałem, nie musi być, możesz też powoli każdego dnia trochę więcej tam pracować, tak jakby. No i teraz pozwól sobie ładnie dalej opadać.
To ćwiczenie jest naszym zdaniem, zgodnie z naszym doświadczeniem, najważniejsze w walce z bólami pleców, ponieważ rozluźnia siedzenie i ponownie równoważy skrócenia, które występują w tej zgiętej postawie bioder. Cały czas schodzisz niżej podczas rozciągania i nie zapomnij spróbować jeszcze raz przesunąć stopy trochę dalej w kierunku pośladków. To jest wyczerpujące. Jeśli już nie dasz rady, pozwól stopom na chwilę opaść z powrotem w kierunku podłogi. Zawsze tak, przy wszystkich ćwiczeniach, jak tylko potrafisz. Dzisiaj tyle, jutro już trochę więcej, pojutrze jeszcze więcej. Pięknie oddychaj. I wtedy powoli wychodzisz z powrotem. Zrób krótki ruch w przeciwnym kierunku. I podnieś się na chwilę. Teraz poczuj swoje plecy. To może być dobre, jeśli już się lepiej czujesz. Kciuk w górę byłby dobry, jeśli już coś czujesz. Po pierwszej próbie to może być naprawdę trudne. Nie musi, ale może. I kciuki w górę i zostaw dobry komentarz. To byłoby super, ponieważ wtedy YouTube zauważa, że jest to interesujące dla ludzi i odtwarza więcej. Naszym celem jest, aby wiele osób dowiedziało się, że mogą samodzielnie coś zrobić przeciwko swoim bólom pleców. Dlatego jeśli wszystko poszło dobrze, proszę polubić i zostawić pozytywny komentarz. Teraz jesteśmy przy drugim ćwiczeniu. W drugim ćwiczeniu przechodzimy teraz na tył, tak jakby z przodu zawsze jest za krótko, z powodu siedzenia, czego nie równoważymy. I z tyłu musi być naciągane przeciwnie, dla równowagi. I teraz to wyrównuję, siadając w ten sposób, że stopy są trochę skierowane do siebie, a kolana są ładnie zgięte i skierowane do przodu. Teraz sięgnij wzdłuż swoich nóg i ciągnij się coraz bardziej do przodu. I spróbuj poczuć ten ruch przede wszystkim w dolnej części pleców, abyś poczuł tam rozciągnięcie. Jeśli możesz, sięgnij nawet do palców u stóp i ciągnij się coraz dalej. I wtedy zazwyczaj zauważasz, że w dolnej części pleców zaczyna się prawdziwe napięcie. I jak zawsze u nas wejdź w ten ból rozciągania. Korzystny, pozytywny. Ale upewnij się, że pozostajesz w obszarze przyjemnego bólu i nie przesadzasz, ponieważ powinno to sprawiać przyjemność. I ciągnij się coraz bardziej do przodu. Oddychaj podczas tego. Spróbuj świadomie rozluźnić dolną część pleców.
Może się zdarzyć, że to naprawdę będzie blokować i nie będziesz w stanie posunąć się do przodu tak daleko, jak ja to sobie już wytrenowałem. Ale właśnie wtedy, gdy jest tyle oporu, ciesz się, ponieważ każdego dnia staje się trochę mniejszy. Musisz po prostu systematycznie pracować nad tym. Najlepiej, gdy naprawdę masz ten problem, stosuj codziennie te tajemnicze trzy ćwiczenia, które być może dziś po raz pierwszy zobaczyłeś. Wtedy uzyskasz najlepsze efekty. Możesz znaleźć wiele innych ćwiczeń na ból pleców, żebyś mógł wybrać te, które najlepiej Ci odpowiadają. Ale teraz najpierw przesuń się do przodu. Ciągnij dalej do przodu. I teraz, ponieważ tam z tyłu jest tyle oporu, musimy zrobić trochę więcej, dobrze? Teraz ściągnij mięśnie pleców do tyłu. Trzymaj się jednak mocno, aby nie doszło do żadnego ruchu. Rozluźnij się ponownie i idź trochę dalej do przodu. I jeszcze raz, ty ciągniesz, ja to wyjaśnię, ty ciągniesz tak naprawdę, jakbyś chciał to zrobić. Ponieważ się trzymasz, naciągasz przeciwko temu silnemu oporowi. I mięśnie to lubią, bo wtedy się przyzwyczajają. I powięź też się przyzwyczaja, żeby być dłuższą, bardziej elastyczną i po prostu bardziej zrelaksowaną. I tego właśnie chcemy. Ponieważ celem jest, im starszy jesteś, tym mniej bolesny, bardziej zrelaksowany i bardziej ruchliwy. Ale żeby to osiągnąć, musimy coś zrobić. Dobrze, że jesteś w tym z nami. Znowu się napinasz, rozluźniasz, idziesz dalej. I jeszcze raz ciągniesz, rozluźniasz i idziemy dalej. I jeszcze raz ciągniesz, rozluźniasz i idziemy dalej. Pociągasz, rozluźniasz i idziesz dalej. I to była druga tajemnica. Teraz uzupełnimy to jeszcze trzecią. I trzecie zrobimy to w ten sposób. Idziesz na swoje kolana. Teraz przesuń swoją miednicę w prawo i przesuń tułów w lewo. Ciągnij dalej, tułów w lewo, miednica w prawo. I jeszcze trochę więcej. Zauważasz, że tutaj zaczyna ciągnąć. A kiedy zacznie ciągnąć, przeciągnij rękę tutaj i pociągnij jeszcze bardziej. Lewa ręka jest teraz na lewym udzie. W ten sposób podpierasz się trochę i wykonujesz ruch. I ciągle pracujesz dalej na lewą stronę. Oddychasz głęboko, wdech i wydech i staram się wytrzymać.
Wiem, że to jest męczące. Ale dobre jest to, że trudne ćwiczenia zawsze przynoszą wiele korzyści, ponieważ mają one również dobry efekt treningowy. Nie może być zbyt wyczerpujące, musi sprawiać tyle przyjemności. Idź dalej i powoli wracaj w górę. Teraz odwróćmy to wszystko. Byliśmy tak na początku. Najpierw sprawdź, czy masz tu na talii dobry chwyt, żebyś poczuł się dobrze. Możesz również ładnie przechylić głowę na bok. Idź dalej. I wtedy zauważasz, że w tym obszarze zaczyna delikatnie, ale zdecydowanie zaczyna ciągnąć. Porównaj teraz strony lewą i prawą, ponieważ bardzo często zdarza się, że z różnych powodów codziennych są one nierówne. I potem możesz zadbać o to, żeby znowu poczuło się to równo. Następnie bierzesz rękę wzdłuż prawego uda, a lewe ramię praktycznie przesuwasz na drugą stronę. Teraz zauważysz, teraz staje się intensywniejsze. I znowu wchodzimy głęboko w ten rozciągający się ruch. Idź dalej na bok. Cały czas przesuwasz się dalej. Zauważysz to po prawej stronie na udzie, zawsze trochę się ślizga w dół i każde ślizgnięcie to małe zwycięstwo. Ponieważ wtedy zauważysz, że jesteś jeszcze trochę bardziej rozciągnięty. Im bardziej jesteśmy rozciągnięci, tym lepiej. Ponieważ pracujemy przeciw bólowi, to jest również mały sekret po prostu poprzez wydłużenie tego, co jest za krótkie. To działa nie tylko na plecach, działa na całym pozostałym ciele. Wczuj się trochę. Zauważasz, że już wiele zrobiłeś. A teraz chcę Ci pokazać coś wyjątkowego. Bo można te ćwiczenia jeszcze uzupełniać tym, że jest się właściwie całkiem leniwym. Co mam na myśli? No więc, jeśli weźmiesz na przykład taki ratownik pleców, możesz też po prostu podłożyć książkę pod spód i kładziesz się na nim krzyżem. I wtedy prostujesz nogi. Pamiętasz pierwsze ćwiczenie, które zrobiliśmy? Chyba miałeś podobne uczucie. Po prostu teraz wykonaj to rozciągnięcie.
Możesz to zrobić wieczorem przede wszystkim. Zawsze polecam to na koniec dnia pracy. Przed nocą rozciągnij jeszcze raz mięsień biodrowo-lędźwiowy, aby nie pojawiły się bóle pleców w nocy. Wtedy możesz również podejść do tego. I mógłbyś usiąść na podwyższeniu. Pamiętasz, że podczas zwisania przyciągaliśmy pięty do pośladków, co poprawiło efekt? Teraz praktycznie jest to zastosowane w takim ćwiczeniu. Siadasz praktycznie na tym, nogi są zgięte nawet bardziej niż nam udało się to zrobić z aktywnym naciągnięciem. I wtedy zauważasz, aha, to ciągnie zupełnie inaczej. To uzupełnia całe to rozciąganie jeszcze raz. Także postawa podczas oglądania telewizji. Wyobraź sobie, że rozmawiasz lub oglądasz telewizję. Brak dodatkowego czasu. To zawsze jest argument czasowy. Ale to jeszcze nie koniec. Bóle pleców występują nie tylko w dolnej części pleców, ale także w górnej. Możesz tam iść i położyć się na klatce piersiowej i dobrze się rozciągnąć. To także dobra postawa, ponieważ wtedy twój kręgosłup stopniowo może się uwolnić od tych krzywizn kifotycznego zgarbienia. Pokażę Ci to tylko bardzo krótko, żeby pokazać Ci, co można tam zrobić. I mieliśmy właśnie ćwiczenie, gdzie się pochylaliśmy do przodu. Możesz również wziąć taką pętlę do ćwiczeń i jeśli uda Ci się dotrzeć aż tutaj, co może być dobre, to możesz się bardziej skoncentrować i ciągnąć się coraz bardziej do przodu. Zawsze dalej do przodu. I w końcu tam dotrzesz. Tyle na temat tajemnic bezbolesnych pleców. Wykonuj najlepiej ćwiczenia codziennie, abyś mógł po prostu poczuć efekty. I mamy jeszcze więcej filmów na temat bólu pleców. Popatrz tylko, tam je dostaniesz. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, proszę zrób to teraz i aktywuj także dzwonek, żebyś został powiadomiony o nowych filmach. Musisz ćwiczyć regularnie. I udostępniaj takie filmy, także ten tutaj. Opowiedz dalej, także przez komentarze. Wyraź swoje zdanie na ten temat, ponieważ celem jest naprawdę to, aby wszyscy ludzie dowiedzieli się, co mogą zrobić w walce ze swoimi bólami pleców i innymi bólami w całym ciele. I dlatego pomóż nam, przekaż to dalej. Ludzie będą Ci wdzięczni, że otrzymali informacje i chcemy przyciągać coraz więcej ludzi do tego samego. W tym duchu miłego treningu do następnego razu.